Siemano. Dzisiaj odcinek, co myślę o Zonym. Ciągle robi te dziwne miny i to już jest no, dziwne, nie? Za każdym razem pisze mi, że mam kręcić wąsa w szpikulec. No i ten hajs z Fortnite'a, co na mieszkanie jest przejebany. Od Claudii Croft. Ulfi.
No.
Co myślisz o Zonym?
W porządku, nie?
Ale słaba w ogóle opinia. Taka zwykła i prosta. Ogi!
No? Co jest?
Co myślisz o Zonym?
A to jest ten, co stary tak śmiesznie pierdział przy kobiecie, przy tej blondynie tam.
Tak i...
Ja, to fest śmieszny ziomek.
Jezu, ale się rozjebało na tej tapczanie. <laughs> Ulfik.
Co?
Beka beką, ale jak cię spotkam, to gwarantuję ci liścia.
Ja pierdolę.
Dzisiaj face to face Ferrari Filipek. Fajnie, jakby przyszedł też kartki do studia. No i kurwa klasycznie.